Tatarska jurta. Nie trawą, chodnik, proszę.
Jesteśmy w tatarskiej jurcie, w Kruszynianach.
Jest. Mm. Takie małe przedszkolu i dwie w tym chlebie są
Takie menu tu jest.
Ja chcę wodę gazowaną.
owoce.
Coś wybierzemy?
Może weźmiemy im tatarski kisiel, ale z borówkami znowu nie zjedzą, nie? Państwo.
Ale...
Jeszcze dostaliśmy czekadełko.
Woda.
Czekadełko w oczekiwaniu na zamówienie. Kacperek bardzo lubi chlebek.
Chleb? Lubisz chleb. Zawsze w domu wołasz suchy chleb, suchy chleb.
Ale fajne spieczone.
No, posmarować ci
No to bierz.
Nie, nie, nie,
czekadełkiem?
To masełko jest.
nie, nie.
Masełko czosnkowe. Mm, nie. O, spróbujcie. Spróbuj, Natalko, czy ci będzie. Kacper, ty też? Czy nie? Tak, no to chcemy kisiel i jeszcze herbatka tatarska jurta.
Mhm.
Ten chleb, tak, ten chleb.
Jedna?
Jak kisiel.
No bo to jest
No, to
To
kisiel.
jest kisiel.
jest kisiel. Bo to, bo, ale borówka smakuje jak ten kisiel.
Bo w kiślu jest wymaczany.
A ty chlebek spróbujesz? Z masełkiem z pietruszki.
Tu wypiekają ten chleb, wiesz?
No, jest rewelacyjny, Kacperku, spróbuj.
Dobry jest.
Uważaj na tego zęba, co ci się rusza. I jak? Luksusowo? Mhm.
Zaraz. Nie?
A w czym oni to podają?
A nie wiem, Natalko, może w jakimś pucharze dla księżniczki.
Nie. To jest jakieś tymczasowe miejsce i tu jest napisane, że z racji na to, że jest tymczasowe miejsce, to jest na talerzach jednorazowych, tak?
Mm. No ale kisiel? Mogę spróbować?
No w takim kubku podadzą większym po prostu. No,
Mm. Jak takie na spróbowanie, to ja bym wszystkich dań tak popróbowała w takim kubku.
no nie? To nasze też mogli przynieść na spróbowanie.
No, to by było w sumie nie.
I rura.
<laughs>
<laughs> Chyba z herbatą to
Ale ohydna.
Herbata tatarska jutr...
twój gust trafili.
No, a powąchałaś?
To nie jest, to nie jest Lipton.
jurta.
Czy mogę
No.
Stąd pachnie.
powąchać?
Stąd pachnie.
Co tutaj mamy? Mamy cytrynę, mamy miętę, albo, albo rokitnik, nie wiem.
Stąd Natka pachnie. O Jezu.
Ale to tak, takie lubię.
Mm. Dzisiaj jest twój dzień.
No, dwanaście złotych.
No, w innych restauracjach dwanaście to za zwykłą herbatę maczaną płacisz.
Wyborna. Kacperku.
Du, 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 du,
O!
Nie?
du.
Chcesz powąchać, Kacper?
Nie, już wąchałem.
Mówię, że w innych restauracjach dwanaście złotych za zwykłą maczaną, taką minutkę płacisz, nie?
No, minutkę, no.
Weź Natka porządną łyżkę.
No, kisiel w większy, w większym wydaniu. To cebulniki, tak?
Ja daję Natce porządną łyżkę.
Cebulniki, dwa pieczone pierogi z farszem. I ty masz kruszonkę.
A to jest mię- mięta.
Kryszonkę.
Tak, kryszonkę.
Dobra, to jemy.
Mm.
Że ty mówisz, że co?
No, jest taka kwaśno-octowa, aż mi łza stanęła.
No to jedziesz.
Się zdziwiłaś, jak ci dałem kwiatka i ty chciałaś, że ci wykryję, a ja ci otworzyłem.
Ta, myślę, że to takie proste. Już wiem, jakbyś tak za pierwszym razem.
Zdziwiłaś się. Mm. Łyzia, łyzia, łyzia.
No nie. O.
Co?
Na początku wchodzi dobrze.
Na początku zawsze dobrze wchodzi.
<laughs> A później daje po garach.
Co tam w środku w tym pierogu?
Jakieś mięso z indyka. O, takie. No i o.
No i o. Widzowie, widzowie, znowu przyszedł rachunek.
Cebulinki, kryszonka, deser i herbatka. Nie przekraczamy stówy, staramy się. <laughs> Z łuku będziesz strzelał. Kat, jaki napięty łuk masz.
Czemu?
Natalka, jaką
Jeszcze raz, Kacper, Kacper,
Cześć.
suknię.
Kacper!
Uuu, piękna dama. Chce pani coś powiedzieć do swojego ludu, pani Tatarko?
Tarko?
No tak, Tatarzy tak wyglądali.
No dobrze, ale teraz Kacper będzie panią tatarką.
O, no, taki chłop tatarski. Nie biegamy, ile razy się mówi.
Kacper.